W tym filmie przedstawię wam top dziesięć najbardziej legendarnych zadymiarzy z Brawl Stars, czyli zadymiarze, którzy są najbardziej znani na całym świecie, którzy są najbardziej lubiani, które po prostu każda osoba, która gra w jakąkolwiek grę, zna. Otóż ostatnio stworzyłem listę takich nielubianych postaci, których no, za bardzo nikt nie lubi, ponieważ są albo słabe, albo nikt ich nie zna. No a dzisiaj kompletne przeciwieństwo, czyli dziesięć najbardziej znanych postaci z Brawl Stars, które dosłownie każdy zna. Nawet osoba, która nie gra w tą grę, zna te postacie. Więc dzisiejsza lista będzie bardzo ciekawa. No i myślę, że możemy zacząć z dziesiątym miejscem. I na dziesiątym miejscu znajduje się ośmiobitowiec, czyli postać, która jest w tej grze już prawie sześć lat, a praktycznie dosłownie sześć lat, ponieważ dokładnie sześć lat temu ta postać weszła do gry i dzięki temu, dzięki temu, że już jest aż tyle w tej grze, po pierwsze on jest bardzo znany, a po drugie dlatego, że on ma ten swój styl gamingowy, to ta postać jest bardzo lubiana. Jest to taki typowy gamer, jest kojarzony właśnie z gamingiem, ponieważ jak sobie wejdziecie do lobby, no to właśnie ma tutaj takie animacje gamingowe i ta postać kiedyś była bardzo lubiana z tego powodu, że on był praktycznie niezniszczalny. Jeśli pamiętacie O G Brawl Starsa, to wtedy ośmiobitowiec miał takiego Star Powera pod tytułem Drugie Życie, czyli jak raz zginął na przykład na Showdownie, to wtedy mógł się od razu odrodzić i to było coś bardzo dobrego, ponieważ nie dość, że się odrodził, to jeszcze miał swoją tarczę przez kilka sekund i przez to ośmiobitowiec był niezniszczalny i przez to ośmiobitowiec stał się bardzo popularną postacią i głównie przez ten Star Power ta postać znajduje się na tej liście. Dobra, przejdźmy do następnej postaci. Przechodzimy już do dziewiątego miejsca na tej liście. I na dziewiątym miejscu znajduje się Bibi, czyli postać, która też już jest całkiem długo w tej grze i pamiętam nawet, jak udało mi się odblokować Bibi i jaki byłem szczęśliwy. No ta postać naprawdę jest fajna z tego powodu, że też właśnie ma ten swój styl. Ta postać, ona ma wywalone we wszystko, ona jest tutaj taką złą dziewczyną, która po prostu jest wkurzona ciągle i nie wiem, lubi grać budkę albo jakieś takie inne tryby trzy versus trzy i ta postać ma swój styl i dzięki temu ona znajduje się na tej liście i dzięki temu ja osobiście sądzę, że ona jest bardzo znaną postacią w Brawl Stars, ale nawet i poza Brawl Starsem. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza, który jest na tej liście i następny zadymiarz to jest bardzo legendarny zadymiarz, dosłownie legendarny, ponieważ taka jest jego rzadkość. No i jest to, moi drodzy, Kruk. No Kruk, odkąd pamiętam, to ta postać jest w grze i odkąd pamiętam, on zawsze był respektowany. Nigdy nie było tak, że ktoś mówił coś złego na temat Kruka, nigdy nie hejtował Kruka. Kruk to była taka postać, która zawsze była lubiana, respektowana i szanowana przez innych graczy. I przez to, że nigdy nie miał hejtu, to ja osobiście sądzę, że ta postać jest właśnie jedną z tych najbardziej lubianych i najbardziej znanych postaci z Brawl Stars. No i głównie przez to, że aż tak długo jest w grze i jest legendarną postacią. Pamiętajcie, Jak były początki Brawl Starsa dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, to wtedy było może dwóch, trzech, maksymalnie czterech legendarnych zadymiarzy pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, a tak to nie było żadnych legend, było ich naprawdę bardzo mało, więc jak jakaś postać była legendą, to automatycznie była to jedna z najbardziej popularnych postaci w grze i przez to, że Kruk jest jedną z tych pierwszych legendarnych postaci, to przez to właśnie ta postać jest bardzo znaną postacią. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza i przechodzimy, moi drodzy, do Mortisa. Każdy zna Mortisa. Kogokolwiek się zapytacie, to każdy będzie wiedział właśnie tego Mortisa. I jest to z jednego głównego powodu. Przez to, że ta postać jest bardzo memiczna. Powstało multum memów związanych z Mortisem. Jest to najbardziej memowana postać, jest to najbardziej znienawidzona postać i w tym samym czasie ta postać jest jedną z najbardziej lubianych postaci, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe, że ta sama postać nie dość, że jest najbardziej hejtowana, to w tym samym czasie jest jedną z najbardziej lubianych postaci. I przez to, że on ma aż tyle hejterów i fanów w tym samym czasie, to właśnie dzięki temu ta postać jest taka popularna. No i dlatego znajduje się na tej liście. Dobra, przejdźmy do szóstego miejsca. I na szóstym miejscu znajduje się El Primo. Dosłownie każdy zna tego zadymiarza, bo mnóstwo memów właśnie z tym oto zadymiarzem, z tym okrzykiem El Primo, więc ta postać po prostu jest taką legendarną postacią. Wiadomo, rzadkość ma rzadką, czyli nic specjalnego, ale każdy zna tego zadymiarza, każdy wie, kto to jest El Primo i przez to sądzę, że on po prostu jest taki lubiany. Tak samo z El Primo nigdy nie było nic złego. Ta postać nigdy nie była hejtowana i przez to również sądzę, że on znajduje się na tej liście. Przez to, że on nie ma żadnych hejterów. I to jest głównie z tego powodu, że El Primo to jest właśnie taki pozytywny ziomek, który wam pomoże, jak będzie jakaś słaba sytuacja, jeśli ktoś będzie chciał was pobić w szkole, to El Primo przyjdzie z pomocą. Właśnie taki zamysł jest tej postaci i dzięki temu sądzę, że ta postać jest bardzo znana. Dobra, przejdźmy już do piątego miejsca i na piątym miejscu znajduje się Colt, czyli po prostu taki klasyczny zadymiarz. Każda początkująca osoba, każdy początkujący gracz posiada tego zadymiarza i przez to sądzę, że on jest bardzo znany. Ma on swój styl kowbojski z dzikiego zachodu i przez to, że on ma taki chłopięcy styl, to dużo chłopaków młodszych i starszych lubi tego zadymiarza, przez to, że po pierwsze każdy go ma, więc każdy może się nim cieszyć, a po drugie to ma właśnie ten taki styl męski, chłopięcy, który jest lubiany właśnie wśród chłopców i przez to sądzę, że Colt jest bardzo znaną postacią w Brawl Stars. Dobra, przechodzimy już do czwartego miejsca i na czwartym miejscu znajduje się Spike, czyli też jedna z pierwszych legendarnych postaci z Brawl Stars. I tutaj znowu, tak samo jak Kruk, ta postać jest taka znana i taka lubiana przez wszystkich przez to, że on od zawsze był legendarnym zadymiarzem. Jakby odkąd ta gra istnieje, to Spike był w tej grze i przez to, że on już aż tak długo jest, to stało się to taką tradycją, że każdy lubi Spike'a, nawet Torii lubi Spike'a, każdy lubi Spike'a, no i dzięki temu ta postać po prostu jest coraz to bardziej lubiana, przez to, że to przez lata wzrasta ta popularność tego zadymiarza i przez lata coraz to bardziej ludzie go lubią, ponieważ jest już aż tak długo w grze i oczywiście, że jest legendarnym zadymiarzem. A jak jakaś postać jest legendarną postacią, to oznacza, że każdy chce tego zadymiarza. Jak każdy chce tego zadymiarza, prawdopodobnie każdy go lubi. Dlatego Spike właśnie znajduje się na tej liście. Dobra, przechodzimy już do trzeciego miejsca i przechodzimy do sytuacji takiej samej jak z Mortisem. Czyli przechodzimy do Edgara. Edgar jest jedną z najbardziej hejtowanych postaci w tej grze, ale w tym samym czasie jest jednym z najbardziej lubianych zadymiarzy w tej oto grze. I przez to, że jest taki kontrast, to znowu ta postać staje się po prostu popularna. Przez to, że ludzie się kłócą, czy Edgar jest fajny, czy nie, przez to, że ludzie się denerwują na YouTubie, na Twitchu, gdziekolwiek, ludzie po prostu wypowiadają się na temat Edgara, przez to, że jest taki spór, czy lubisz Edgara, czy nie. I dzięki temu ta postać po prostu staje się coraz to bardziej popularna. Może nie jest to coraz to bardziej lubiany, ale na pewno jest coraz to bardziej popularny. Więc dlatego sądzę, że ta postać powinna znajdować się na tej liście i myślę, że ma zasłużone trzecie miejsce. Dobra, przechodzimy już do drugiego miejsca i na drugim miejscu znajduje się Leon. I zastanawiałem się, czy go dać na pierwsze miejsce, czy na drugie. W końcu zadecydowałem i stwierdziłem, że Leon zasługuje na drugie miejsce na tej liście. Otóż ta postać nie jest aż taka stara jak na przykład Kruk czy Spike, ponieważ został dodany dopiero na początek dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale ta postać jest po prostu lubiana przez każdego. Każdy gracz, który zakłada konto w tej grze, nieważne ile ma lat, każdy chce mieć tego Leona. Leon to jest najbardziej pożądana postać w grze. Ja osobiście, jak wydropiłem Leona z Big Boxa jeszcze, to pamiętam, że prawie dostałem zawał przez to, że się tak wystraszyłem i tak bardzo lubiałem tego zadymiarza. I tak myślę, że jest z każdą początkującą osobą. Każda osoba, która zakłada konto w Brawl Starsie, zakłada te konto, żeby zdobyć tego Leona i przez to ta postać jest po prostu aż tak lubiana. Okej, przechodzimy już do pierwszego miejsca i chyba każdy się domyśla już, jaka postać tutaj się znajduje. Jest to, uwaga, Shelly, czyli najbardziej podstawowa postać i w tym samym czasie najbardziej popularna postać z tej oto gry. Nieważne w jaką grę jaka osoba gra, każdy zna Shelly przez to, że jest początkującą postacią w grze i najprawdopodobniej nic to nie zmieni, ponieważ ta postać jest początkująca i przez to, że jest początkująca, to też zawsze będzie najbardziej znaną postacią w tej oto grze. Mam nadzieję, że wam się to zestawienie podobało. To na tyle, no i elo.